Joł, siemanko, z tej strony Pakizu i dzisiaj gramy w Fortnite. Tutaj gramy z kolegą, przedstaw się.
Siema!
Zagramy się z randomami oddziały, więc dawaj gotowość. Oto, co ona pokazała. Dajcie oto. O, co tu? Dobra.
Ja nie wczytałem.
Mnie też. Taka jeszcze... Co to za skin? Też chciałbym mieć takiego.
Niestety niedawno.
Dobra, lecimy na karkołomne. Ej, ta dziewczyna jest z nami.
A.
Może ona chciała lecieć... A nie. To jakaś nomad. To jest nomad. Aha, ona też tu leci. A, no dobra, no to też tu możemy polecieć. Dawaj to. Boję się, że zginiemy, ale... To zagram następną grę. Ja teraz idę na bazę Ego? Dobrze mówię? O nie, lecą typy na bazę Ego. Ej, to nie wiem.
Dawaj na most.
Chodź, nie, dawaj tu na ten domek.
Na tą stację i dobra.
O, od razu widzę, że MK. Dobra, teraz skrzyneczka. O, snajpa, fajnie.
Wow. Lepszy.
Dużo mamy leczenia trochę. <clears throat> O, to jest dobre. Kewiki. No i coś wyrzuciłem. Dobra.
Dasz mi jednego kawałek wypijesz?
Dobra. Masz.
Dobra. Dzięki.
Bandaże. To tu coś powinno być.
To już zlutowałem.
A.
O kurczę, ja chyba się
No, straciłeś coś?
Tak, bo przez przypadek kliknąłem granata.
Dobra, masz apteczkę.
Gdzie jest to? A, tu.
Tu, chodź.
To.
Teraz mamy... Chcesz karabin szturmowy?
Mam już taki. I to lepszy.
Dobra. To teraz wysadzamy.
Zobaczymy, czy tamte ty... A i zobaczymy, czy tamte typy się zabiją, czy nie.
Uciekaj. Lepiej się schować za murkiem.
O. No i wszystko się zepsuło. No dobra. Dobra, zbieram macy. Dobra, trochę maców będzie, ale jednak budowla będzie z niej. No nie no, przez przypadek się na M-kę przerzuciło. O, naboje.
A przy okazji, tak, już graliśmy sobie...
Musisz głośniej.
Wcześniej graliśmy meczyk, chcieliśmy potrenować i zrobiliśmy wina.
No. Akurat przed nagrywaniem, żeby się rozgrzać.
I pewnie teraz nam nie wyjdzie nic.
Tak, pewnie tak. My zawsze jak wygrywamy, to lecimy na karkołomne kino. A teraz my chcieliśmy pojechać na karkołomne kino, a tamte typy nie chciały. No i nie ma.
Wyjdzie jak wyjdzie.
No, wyjdzie jak wyjdzie. Dużo trochę będzie.
Ale też ciekawe, czy one sobie, czy tamte nasze typy sobie poradzą, a jak sobie poradzą, będą mieli dobry lot.
No. Bo tam na takich, wiesz, takich dobrych miejscówkach, takie jak Słoneczne Strzechy, Przyjemny Park, to tam dużo osób leci, bo tam jest lepszy lód.
No, bo tam jest jakby takie drugie Tilted.
No. A nie ma Tilted.
Więc, no tak, ale to jest jakby takie, zastępuje Tilted.
Aha. <clears throat> Dawaj, kampimy się, jak ktoś tu przyjdzie. To ten. Albo nie, bo to można cały mecz przeczekać.
Chodź to nie jest w strefie. Typ tu biegnie! Tu za dom. Tu biegnie do nas.
On chyba nic nie miał.
No.
O. No nie, jak dużo. Pierwsze uderzenie. Pierwszy gracz, który zdobył lig. Aha, pierwszy. Ej, ja pierwszy zabiłem typa.
No bo ja go obiłem.
Ale nie, ja pierwszy na całym serwerze zabiłem typa.
Dobra, chodź na ten most.
Na jaki most? A tam widzę rzuta.
No, na ten... Gdzie?
Tam, tu.
No, tam. Idziemy tam?
Idziemy czy nie?
Nie wiem, może... A możemy
Nie, tam już pewnie ktoś będzie. Ty możesz zająć most.
Masz jakieś do... Nie, bo to już jest daleko strasznie. Jakie masz bronie?
Takie.
O, spoko. O, ja mam trochę...
MK, snajpę, bandaże i tyle.
Ja mam pompę, Famasa i nejdy.
No.
Dawaj, idziemy na tamten domek, pamiętasz?
Taka. Ktoś tam był.
Serio?
Tak.
Ej no. Ktoś tam był. Tuś. Tylko kto?
No, pistol złoty. No.
Kto tam był?
Pistolet złoty.
Ej, może ktoś tam będzie. Dawaj, podjedziemy go.
Myślę, że
Pewnie wszystkie... O, masz tu AWP.
ty... O, no spoko.
Jeśli chcesz.
Wezmę. Chcesz złoty pistolet?
Aha, bardzo, bardzo.
To masz pistolet.
O. A dasz mi troszkę naboi?
Tak, jasne. Tu masz.
Zrobię sobie ślizgawę.
Ty odkryj punkty. Aha. To pewnie...
Bum.
To ciekawe, jaki ziomek to był.
Bum. Jakiś pewnie.
Ty, dostałem 100 fałdolców.
Serio?
No.
Za co?
No. No, za ten. Za ten.
Karnet?
Tak, za srebrny karnet.
Aha, a tu też otworzył skrzynkę.
Wszystkie skrzynki polutowane.
No właśnie. Typek pewnie tu kiedyś już poleciał. I pewnie wiedział.
I biegł.
Pewnie wiedział.
Jak chcesz, to tu jest zielony famas.
Zielony, ale ja mam szarą memkę.
No spoko.
Ej, dawaj na most. A nie, na moście ktoś już był. Kurczę, teraz wszędzie już typy są. O, niebieska ta.
To ma... A wupka?
No, AWP.
Spoko.
No, więc sobie bierzemy AWP.
Ej, ciekawe czy... Ej.
<clears throat> Co?
Co się stało z naszym jednym typem? A nie, oni są...
Oni są tam.
Ale oni muszą uciekać przed strefą.
Aha, oni zginą pewnie, myślę.
No. Chodź na środek. Nie wiem, chcesz iść na środek?
Nie, lepiej nie, ale widzę tam skrzynkę, możemy pójść.
No, możemy trochę podlutować.
Domek był pewnie zlutowany, ale tamtej skrzynki nie otwieramy.
Nie.
Może się uda.
A może nie?
Może ktoś po prostu polował na tą skrzynkę. O! No nie, no i zginęli, fajnie.
Jeden typ zginął. Poczekaj, mogę wypić?
Dobra. Piszę, tylko ktoś tu jest chyba.
Jeśli jest, a słyszysz kroki?
Słyszałem, no.
Nie wiem, może ktoś się tu boksuje.
Słyszałem. Może lepiej iść do strefy. Tylko nie wiem, czy ten domek był zlutowany.
Nie, a tamten typ...
Tak, ten domek był lutowany.
Nie, chyba będziemy musieli dokończyć grę we dwójkę, bo nie wiem, czy tamten typ przeżyje.
Kid Mine.
Ty! Pomocy, Patryk, pomocy! Pomocy! Dach, dach, dach! Dach!
O, dobra. Ale ci chamsko zabrałem killa.
Ty go zabiłeś?
No.
To dobrze.
Mogę ja? Pompa.
Tak, tak, jasne, jasne.
Bo ja nie miałem pompy.
Nie wiem, jasne, weź sobie weź.
Ej, tu ktoś jest.
Jeszcze jeden?
Jeszcze jeden.
Weź go zabij, bo ja muszę się uleczyć. Dobra, idę. Tak.
A. Dobra, dzięki.
Biała pompeczka.
Weź sobie tego.
To. I jeszcze emeczka. I bandaże.
Ja muszę się... O, apteczka.
Ale po co? Ile ty masz HP?
A masz ten? Potki jakieś?
No nie, już nie. Ej, a masz ammo do tego? Do pompy?
Mam i to dużo.
O, to dasz, bo ja mam 4. To też daj do M-ki trochę. Bo mam bardzo mało wszystkiego.
Mogę ci upuścić. I do M-ki?
Tak, do M-ki by się przydało.
O, już masz tyle.
Dzięki. Ej, tu jest jakaś ulepszarka?
Nie wiem.
Ja idę do ulepszarki, bo ja sobie zrobię... A nie, nie zrobię. Ty, tu jest jeszcze lód, to jest...
A to jest ulepszarka?
Nie wiem, ja chyba... Ja się zabandażuję.
Tu nie ma ulepszarki, ale lepiej iść do strefy. O, ten nomad jest.
Ej, no. Czekaj, on... Jak dobrze mu pójdzie, to nie zginie tak szybko.
No, nawet.
To mi tylko brakuje pompy niebieskiej, żeby mieć cały niebieski ekwipunek.
Aha, ja mam złotą, fioletową, szarą i niebieskie dwie bronie.
Ej, może to wygramy.
Może.
Ej, w ogóle wiesz, że tamten... Ile ty masz killi? Wiesz, że...
I mam 2 kile.
No to ci trzy... Wiesz, że tamten dziobek chyba zrobił 5 fragów na...
O, albo tamten. Tylko że już zginął.
No... No chyba, że zrobili no chyba, że zrobili razem tyle.
No, może. Ale zrobiłem 2, no to tak jakby...
Nie, ja zrobiłem jednego.
No.
Bo ja jednego tobie ukradłem.
A ja raz tobie ukradłem.
Ty mi 2 razy ukradłeś.
A, no dobra. No tu widać ktoś był.
Przelutowane.
To ty. Już się przestraszyłem.
Ta, kto się wbija na chatę?
O, tam widać typ na moście. Typ na moście.
To idę.
Z pistoletu go robię.
Prawie dostał.
Uważaj, ma snajper, położysz go?
Tak, myślę, że zaraz go położę. O nie! Mam mało HP.
Dobra, to idę. Ja go podjechać, a ty się ulecz, jak masz czym. Jeszcze lewa strona.
Mam czym.
Uważaj, mamy dwie strony. Trzy. Nie, lepiej się ulecz szybko.
No już, już.
Kurczę. Dobra. Pomoc, pomoc, pomocy. 20 HP. Patryk, pomożesz mi?
Chodź.
Nie. Się uleczę. A tamten typ jak jest, on, nasz chyba typek nie zginie. Mi się tak wydaje, że tam...
No nie! Dawaj.
Jeszcze drugi.
Jak... Dobra.
Nie.
I to już będzie na tyle w tym odcinku. To pa pa!